Pani marszałek, panie, panowie posłowie, panie ministrze. Spotkał mnie w minionym tygodniu emeryt w stolicy mojego okręgu wyborczego, w Pile, i zapytał: panie pośle, dlaczego ja, który kilkadziesiąt lat służyłem w Wojsku Polskim, mam emeryturę większą niż 2,5 tysiąca złotych, jestem zaklasyfikowany dzisiaj przez rządzących do drugiego sortu. Ja temu panu obiecałem dzisiaj powtórzyć to pytanie podczas dzisiejszej debaty. Panie ministrze, dlaczego emeryt służący w Wojsku Polskim kilkadziesiąt lat jest wrzucony przez was według tego projektu do gorszego sortu emerytów i dalej będzie w nagrodę za swoją ciężką pracę i służbę, wyjątkową, wyjątkową pracę, służbę w polskim wojsku, będzie zaklasyfikowany do drugiego sortu i będzie dalej do końca życia płacił podatek? Ja w imieniu tego pana bardzo proszę dzisiaj, żeby rzeczowo do tego pytania się odnieść. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.